Za mną znajduje się trzech youtuberów i dzisiaj każdy z nich będzie losował startowe ekwipunki, których między innymi znajdzie się kitsune, rakuny oraz naprawdę wiele więcej. A cel jest prosty, w trzydzieści minut zdobyć jak najwięcej szekli. Zasady jednak są następujące. Nie, nie ma zasad. Jedna zasada to, że nie możesz sprzedać swoich pet. Cokolwiek wpadniesz, cokolwiek wymyślisz, możesz to zrealizować i uprzykrzyć życie drugiej osobie. A gramy wszyscy na prywatnym serwerze. Dlatego teraz wylosujmy, kto jakie konto dostaje. Zacznijmy od Kaciejosa. Kaciejos, y, jesteś tutaj najmniejszy, więc gratuluję ci. <laughs> I zobacz, co zostanie wylosowane.
Naj, największy intelektualnie. Dobra, dawaj, losuj.
Czemu najmniejszy? Czemu najmniejszy?
Kacie, Kaciejos ma najmniejszy wzrost.
To jest dobre, to jest dobre, to jest dobre.
Uwaga! Tak jak mówiłem, chłopaki grają pierwszy raz, co po niektórzy.
Ej, to jest chyba dobre.
Chyba spoko bardzo ma ten początek, bym powiedział.
Yoshi, jak myślisz, co dostaniesz? Ja spinuję dla ciebie, zobaczymy, jakie będzie twoje konto startowe.
Eee, stary normalnie osiem golden labubu dostaje. Czaisz?
Stary, dostajesz tiny pety. I dwa miliony, i dwa miliony, jest to dobry.
No to czemu, to czemu Kaciejos nie dostał tiny petów?
I widzowie, dostałem osiem golden goose'ów.
Aztek, ale masz luz, ale masz luz, Aztek, tak.
Ej, mam sześćset robuxów! Wow!
W takim razie, widzowie, zaczynajmy z tym! Panowie, czy jesteście gotowi rozpocząć? To jesteśmy już na kontach, widzowie.
Wow! Let's go!
Zobacz, <laughs> zobacz co Aztek ma na szyi. <laughs>
Stary, mam ciężki łańcuch. Jest...
Chłop wydał robuxy na dosłownie napis autyzm na szyi. No.
Stary, czy ty wydałeś startowe robuxy na to?
To jest autyzm, stary, autyzm.
Aaaa!
Dobra, możemy to robić?
Tak, zaczynajmy!
Ej, dobra widzowie, ja grałem w Grow a Garden dosłownie przez chwilę, nie mam pojęcia, co się robi, mamy szuflę, mamy ra ra rakuna, więc widzowie, bierzemy tiny rakuna. Ty, on serio jest malutki, jakie to jest małe!
Dobra, ja kompletnie, widzowie, nie mam pojęcia, o co tu chodzi. Muszę sobie wyłączyć muzykę na start. Co ja mam tu psy dawać? Ej, kurde, fajka, co tu? Dobra, postawiłem tu psy i co, co jest dalej? Shop. Co ja mogę kupić? Exotic Skyroot Chest. Ale o co tu chodzi?
Widzowie, w takim razie, skoro to wszystko się zaczęło, to ja zaczynam. Ja dostałem konto z Golden Goosami, czyli... Widzowie, dostałem najbardziej chyba overpowered konto, które przygotowałem na ten film.
Dobra, teraz co tu się dzieje? Nie wiem, co się dzieje, ale idę po nasionka. Dawaj mi pomidory. Kaktus, kaktus, kaktus. Nie wiem ogólnie, czy to jest dobre. Gram drugi raz w tą grę. Dobra, chyba trzeba te pety wypuszczać ogólnie. Dawaj, dawaj, no. Dawaj tego T-Rexa. Corrupted Kitsune. A jaka wielka, ty.
Ej, widzowie, kupię to. Nie wiem co to, ale to kupię. Pakiet nasion egzotycznych kiełków. Let's go. Wow! Co to jest? Ej, Flare Daisy! Uncommon. A no to pewnie jakieś gówno dostałem.
Dobra widzowie, mamy mało czasu, generalnie musimy pokupować jakieś plony. Tutaj mamy sztok. Kto to ma w ogóle tego? Nie, dobra, to jest Przesada akurat. Dobra, ogólnie myślę, że możemy zainwestować w kaktus seedy, więc jest okej, jest okej, jest okej.
No stock. Ej, Jezu, oni wszystko wykupują!
Ale zróbmy sobie restocka, widzowie. Kurde, czy, czy mi się opłaca wydawać hajs na restocka? Dobra, zaraz, zaraz to przemyślę. Dobra, na razie posadzimy. Tutaj będę sadził kaktus.
O, widzowie, ale, ale Yoshi ma małe pety, on ma mini shopa. A wy, widzowie, jeżeli chcecie takie shopy, to wpadajcie na Dzik Shop, bo on sponsoruje ten odcinek i tam możecie kupić najtańsze pety. Przy okazji zostawcie suba, łapę w górę i swipe'nijcie komentarz, żeby zhypować to wideo.
Te pety, idź mi stąd! Chłopie!
Jestem ciekawy, co zrobią nasi tutaj oponenci, bo mają ponad dwa miliony.
No powiem tak, Robuxów mamy w tym momencie ile? czterysta? Dlatego widzowie kupujemy sobie oczywiście box. trzy, dwa, jeden i uwaga, lecimy! I dostaliśmy elk.
Ja muszę poczytać w ogóle, co te pety robią. Czyli te pety, ogólnie one po prostu dają mutacje.
Dobra, no ja mam psy tutaj w takim razie. Dobra, walimy widzowie tutaj normalnie te seedy jakieś. Golden Lab Doga jeszcze walniemy, walniemy. Cztery watermelony se tu wdupniemy.
<laughs> Jest Aztek tutaj. <laughs>
Coś tu idzie. A co ty chcesz ode mnie?
Tak się tylko na ciebie patrzę, tak się tylko patrzę.
Aha, aha. One są takie drogie te rzeczy. What the hell, Janse. Co? Czemu to jest takie drogie? O dobra, kupmy sobie to.
No powiem tak, e, na razie seedsów nie ma tutaj dużo. Sprinkle cells? Co to jest tej? Ale jest lipa, ale jest lipa, ja mogłem sobie drzewo kupić teraz. Ej dobra, jest lipa widzowie, jest lipa totalna akurat.
<laughs> Dałem mu blueberriesa. To jest chyba Yoshi na tym koncie.
Aha, chłop dał mi borówkę, nie? Jakby chłop dał mi borówkę. <laughs> Nie no, jak ja sprzedaję tą borówkę. Czy ta borówka nie jest nic warta? <laughs> No, tak też myślałem.
Ej, osiem, siedem, sześć, co to jest? Co to jest? Co to jest? O, mam to. Lol. A co one, co one robią? Ej, gdzie mi, gdzie mi w ziemi ryjesz? Dobra, to jest, ja nie ogarniam tego, okej? Pano, co mi kopiesz, ryjesz w ziemi? Jedz to. Ej, what the hell, tu mi śrubka wystaje.
Dobra, kupię to. Yy, może trading ticket i się potradować z nimi. Aha, to się po prostu stawia. Stawiam to tu. Nie wiem, co to robi, ale coś robi.
No powiem tak, mamy tutaj daily questy ogólnie do zrobienia, achievementy, więc fajnie, możemy sobie sklejmować tutaj jakieś rzeczy. Inni mogą nie wiedzieć o tym, że mamy tutaj jakieś rzeczy do sklejmowania, więc akurat to jest, to może być na plus. Claimujemy, level trzy, drugi.
No nic, ktoś tam książkę czyta, widzowie, co jest grane?
Jaka borówa tu rośnie, chłopie, będziemy milionerami. A tu jest kaktus, tu był ka- tu były kaktusy. Ej, ja jestem takim durniem. Ej, nie wytrzymam, nie wytrzymam.
Ej! Ej, dobra, kupuję to. Trudno. Boże, to jest głupia decyzja, widzowie, ale ja kupuję starter packa.
Weź owoce gracza. Ty, no wziąłem mu owoca. Nara. Wziąłem mu ten! Borówę! Zasiej ją tu. A nie mogę jej wziąć, no to...
Ukradł mu borówę, widzowie, co jest grane? Słuchajcie, widzę właśnie, że doszło do kradziejstwa i chciałbym z wami porozmawiać. Czy wy macie plany, jak to zrobić? Jak y, ugrać swoją rozgrywkę, panowie?
Ta, ja ci, ja normalnie komuś zawaliłem, człowieku.
E...
A?
Jak mi ukradłeś, to jesteś łamany.
A nie wiem, a kto ma dinozaura?
<laughs>
Ej, dobra, ej.
<laughs>
No i jest beef.
Stary, wziąłem ci borówę, bo byłem mega głodny.
Ja przed chwilą mówiłem, że jaka borówa mi zajebista rośnie, a ty mi teraz ją zadupcyłeś.
<laughs> No.
Panowie, za trzydzieści sekund resetuje się Seed Shop, ale wy lepiej patrzcie, co się stanie za pięć minut, bo może się pojawić coś bardzo drogiego. Chodzi o to w tym, widzowie, że zaraz moje Golden Goosey zniosą jaja i jedyna opcja dla nich, żeby odbić się jakoś, to po prostu kraść ode mnie je i rozkradać mnie na tyle, żebym nie dał rady, widzowie.
Nie wiem, oni wszyscy mają lepiej ode mnie, nie? I, i ja mam wrażenie, że mi się najgorsze coś wylosowało, co mogło się wylosować.
Nawet nie waż się tam podchodzić do mojej y, farmy.
Ja się do niego nie odzywam, widzowie. Ja nie, po prostu ignoruję je, jego zaczepki. Ty, ale rośnie nam tu wszystko, widzowie. Kurde, fajka.
Ja ogólnie czuję, że ja mam dobry ekwipunek na start, a człowieku ja się czuję jak dziecko we mgle, ja nie wiem, co się dzieje.
Maciek!
Nie podchodź do mojego ogrodu, nie podchodź do mojego...
No chodź, ja mam kwiatka dla ciebie, przeprosiny, przeprosiny.
A, kwiatka!
Proszę, Maciek.
Dobra. Dzięki.
Maciek! Trzymaj kwiatka, to przeprosiny, nie chciałem ci wziąć.
No dobra, no wybaczam.
Dobra, Maciek jest, widzowie, teraz po naszej stronie, więc w razie czego, no jest luz, myślę, nie?
Ja chciałem tylko zapytać, Aztek, jak twój stan Robuxów?
Stary, no ja mam, ja mam, um...
Masz ich najwięcej z nas wszystkich, stąd pytam.
A, już, już nie.
<laughs>
Robuxów mam około trzystu.
Aha, czyli wyrównałeś z naszym poziomem startowym.
Ta, no bo mówię, co ja będę? Ja mówię, spokojnie, tutaj ogarniemy to, stary, nie?
Okej, okej. Dobra, widzowie, teraz zaraz zacznie się coś naprawdę nieprzewidywalnego, bo moje Golden Goosey ja będę musiał gatekeepować, będę musiał zatrzymać te jaja.
Dobra, selamy to, selamy to, widzowie, selamy. Tu nam to nic nie dało. Restock za dwie minutki będzie. Za dwie minutki będzie restock.
Przy okazji, moi mili, zostało dwadzieścia minut. I teraz pytanie, czy dobrze zarządzacie budżetem? Mam do was takie. Yoshi, jak u ciebie z budżetem idzie? Widzę, że łeb w łeb z, nie wiem, chyba, chyba z Astkiem.
Znaczy, no powiem tak, no nie jest wybitnie, ale no kto powiedział, że będzie, yy, więc to jest na pewno jedna rzecz. E, ogólnie nie jest źle. O, <gasps> jakiś gigapomidor mi rośnie, ty! trzy kilogramy, jaki wielki gigant! Dobra, powiem tak, ogólnie nie jest źle, nie? Jakby wiadomo, że Aztek ma znacznie łatwiej, bo mu się dobre konto wylosowało, ale myślę, że za niedługo będę wychodził na prowadzenie, tak ogólnie rzecz biorąc, nie? Jakby na razie jest luz. Myślę, że kaktusy, które zasadziłem, oddają mi, po prostu mi oddają.
Sprawdziliście, co robią pety innych uczestników? Polecam wam to zrobić teraz. Widzowie, dałem im tą wiadomość, bo jeżeli dowiedzą się, że Golden Goosey moje będą składać złote jaja, to mają szansę naprawdę na comeback. Już widzę, że ktoś tutaj sprawdza. <laughs> Patrzcie, jaki hachmet, on chce mi coś zabrać. Ty chciałeś mi łopatą! Mm, Yoshi! Chciał mi złopatować to.
Ty, no ja nie wiem, co mi wiedza da na ten temat, cokolwiek, czy, czy mi da cokolwiek. Chyba najlepiej się skupić, kurde, na sobie, mi się wydaje. Ty, co to jest? Czemu ta boruwa biega?
Chłopaki nie mają kasy.
Następnie każdy z uczestników robił sobie jakieś poszczególne aktywności, aż do czasu wyhodowania przez Golden Goose'ów złotych jaj. Bo jak dobrze wiecie, każde z nich zazwyczaj jest warte około dziesięć milionów. Czyli jak ktoś ukradł jaja, dawało mu to mega wielką przewagę. Ej, ukradłeś mi jajo!
Dobra, kradzież jaj, kradzież jaj, kradniemy mu jaja! Kradniemy mu jaja, kradniemy mu jaja! Kradniemy mu jaja, krad...
Skradajcie mnie, nie roz... Nie, nie, nie rozkradajcie mnie!
Dawaj, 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 dawaj!
Złodzieje, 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 ja to chowam. Chowam to, idę to sprzedać, idę to sprzedać od razu widzowie.
Nara!
osiemnaście milionów z tego jest!
O, co, ile? Ile? Ile?
A on ma czterdzieści milionów!
Co?
Aha, no to szacuneczek ogólnie, no nie?
Jest, co tu się stało?
O, piętnaście.
Jak?
<laughs> Siema Maciek!
Ej, jak? A bo wy te jajka sprzedajecie, tak?
I nie zbliżać się, nie zbliżać się do mnie, bo łopatą potraktuję.
Ej, wy jaja sprzedajecie, czy co? Halo?
To nieźle, kolego, nieźle, kolego.
czterdzieści baniek!
Szczytowany ekwipunek.
Oni się dorobili na mojej krzywdzie.
<laughs> No stary, no ale co ci mogę powiedzieć, no?
Okradli mnie.
Czy zrobiliśmy źle?
Historia zatacza koło. <laughs>
Słuchajcie, z kasą, którą macie, macie również sprinklery do użytku. Możecie rozkraść mnie bardziej oczywiście <laughs> I, i zarobić sobie na sprinklery, a sprinklery są bardzo O P w tej grze, bo rosną wam większe nasionka, a co za tym idzie więcej kasy.
Co to są sprinklery?
No, to zarąbista rzecz.
Ej, co jest? Ja nawet nie wiedziałem, że...
Aha, to, szacun to szacuneczek ogólnie.
No i czemu, i czemu moim oponentom podpowiadasz ich?
<laughs>
Gear Shop. Ej, bez kitu, tu są rzeczy do kupienia.
O kurde, cleaning spray.
Harvest Tool, Favorite Tool. Ej, co to jest?
Dobra, zobaczcie teraz na tabelę, moi drodzy. Zobaczcie teraz na tabelę.
Ja.
Ale, ale spokojnie, bo ostatni będą pierwszymi, ja podwajam. Podwajam po prostu swój money. Money to...
Ej, nie trafiłem wodą. <laughs> Ej!
Eee, nie drzyj się!
Klik, ej, kliknąłem na ten <laughs> klucz.
Na początku mówiłem, że nie ma zasad. Jest w sumie jedna. Brak sprzedaży petów. Ale niektórzy uczestnicy naprawdę pomyśleli. Zresztą zobaczcie sami.
Ej, dobra, czy ja mogę dokupić sobie Robux? Ej, w sumie? Ej, w sumie? Ej, Dziku nic nie mówił, że nie można dokupywać Robuxów. Ej, dobra, widzowie, robię to. Lecisz pont. <laughs> Dobra.
Ale szpont leci. Oni nawet nie wiedzą, co się wydarzyło w tym momencie.
Czemu ktoś tu ma farmę? Kto, czyja to jest farma? Siema Maciek! <laughs> Ale masz fajną farmę.
<laughs>
I gramy w hide and seeka, więc ja tu się muszę schować. A,
A możesz wyjść stąd na przykład?
A no dobra, to spoko. Mogę stać prze...
Człowieku, o co chodzi z tymi kaktusami? Dlaczego się ich zebrać nie da? Jak się zbiera kaktusy w tej grze?
W momencie uczestnicy zorientowali się, że tak naprawdę gra kręci się wokół stealowania Golden Goose Eggów i wpadli na takie pomysły.
Co z tymi jajami? Kiedy te jaja będą już zrobione? O, ej, coś usłyszałem. Jest drugie jajo. Dobra, biorę, biorę. Dobra, stealuję wszystko.
Nie! Oni mi kradną jaja, oni mi kradną jaja. Muszę tam biec, muszę tam biec, muszę tam biec, muszę tam biec, muszę tam biec.
To, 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 bierz, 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 bierz. Dobra, dziku nawet chyba nie wie, co się dzieje. Biorę, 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 biorę.
Nie, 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 widzowie.
Dobra, uciekam.
Muszę zebrać te jaja.
I uwaga, robię steala. Sprzedaję wszystko, sprzedaję wszystko, sprzedaję wszystko, sprzedaję wszystko, sprzedaję wszystko, sprzedaję wszystko, sprzedaję wszystko. Let's go!
Pącicielu, przygotowałeś to, żeby mnie okraść.
Let's go! Jestem pierwszy! <laughs> Kradnę dalej.
To było w waszym planie, wy okrutnicy.
Jak to rozkradają te jaja, ja już robuxów nie mam.
Jest naprawdę lipa, jest naprawdę lipa. W ogóle miałem wyłączoną kamerę, przepraszam was bardzo za to. Sprzedaję.
jedenaście tysięcy. Całe echo, które zbierałem przez ostatnie dwadzieścia minut, poszło właśnie za jedenaście tysięcy. To ja równie dobrze mógłbym po prostu nie robić nic i tylko kampić na tego jaja. Po co ja kupowałem te zasrane seedy?
Dziku ma z przyczajki te jaja gdzieś, żeby tak w ostatnim momencie wygrać, to mi się wydaje, ale no nie wiem, nie wiem, nie wiem, czy ja mam kasę na restocka? Dobra, robię restock, nie mówię im nic o tym.
Widzowie, oni się dorobią na moim garbie. Ostatnie dziesięć sekund zostało. dziewięć, osiem, cztery, trzy, dwa, jeden. Dziękuję wam bardzo za to, kto wygrał. Y, Yoshi.
<laughs> mister Szpont wjechał.
Co zrobiłeś za szponta?
Słuchaj, w momencie, kiedy tłumaczyłeś zasady odcinka, powiedziałeś, że jedyne, czego nie możemy robić, to sprzedać petów.
Więc sprzedałeś.
No i se trzy dyszki w Robuxy zawaliłem, tego. <laughs>
<laughs> To mówił Kaciejos przed nagrywką, że on tak zrobi.
A ja
Moi przyjaciele wydali pieniądze, żeby ze mną wygrać. Ja jestem ukontentowany. A wy wpadajcie na ich kanały, wpadajcie na Yoshi Ale Gry, do Kaciejosa, do Astka i widzimy się następnym razem. Mam nadzieję, że również w tak fajnym składzie. Siemano, cześć!